Hello! Czas rozwinąć postać. Co my tu mamy? Ostatnio narzekaliście, że ciężko się mnie słucha, bo pierdolę od rzeczy albo tylko śpiewam. Więc dzisiaj będziecie mogli posłuchać także burzy, ponieważ właśnie napierdala burza. O ile to jest cokolwiek ciekawe. Co my tu mamy? Kurwa, może byście napisali mi w komentarzach, co mam tu rozwijać, co mam w ogóle robić w tej grze, bo ja to w ogóle kurwa tego nie ogarniam. A nie chcę mi się wszystkiego czytać, kurwa, żeby nie tracić czasu. No dobrze. Taf, kurwa. Bla, bla, bla. <clears throat> Może wam popowiadam, co dzisiaj robiłem. Dzisiaj nic nie robiłem w sumie, ponieważ jestem lamusem, który nic nie robi. Na obiad zjadłem kurczaka z ryżem w sosie słodko-kwaśnym. <clears throat> Wiem, że was to interesuje. Dlatego o tym opowiadam. W tym czasie rozwinę to gówno. Tak, świetnie, wybornie. I to już wszystko. Dobra. Biegniemy dalej.
That is teeming with life.
Coming with life. Brr, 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 brr.
There is so much to learn.
Dobra. Kurwa mać. Giving orders. No suko, co ty możesz zrobić? Aha, aha, orders. Aha, aha, blokuj. Jesteś głupia, a masz blokować. Okej. Niektórzy zaraz narzekają, że gra jest chujowa. No, ciężko powiedzieć, no, nie jest źle, nie jest źle. Dla mnie to taki kurwa, taki trochę Dark Souls. No może obrażam teraz kogoś, bo Dark Souls ma o wiele większą grupę fanów. Ale no to no, kurwa, no niewiele się różni, no wymagające walki, powiedzmy. Co to jest, czy można tu iść? Climb down? No nie wiem, no ale dobrze. O kurwa, to że faktycznie było wymagające. Pam, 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 pam.
I don't think this is the right direction.
No i chuj. I co mnie to interesuje? Że to nie jest right direction? A może chcę tędy iść? Nie, dobra, nie chcę. Pam, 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 pam. Może znajdziemy jakiś hełm w końcu na głowę. Bo kurwa, jestem wojownikiem, który nie chroni najważniejszej części ciała.
I thought the desert had taken over again
Boże, czy ona będzie pierdoliła całą podróż? Gdzie ja w ogóle jestem? Dobra. Świetnie.
but I suppose there is something.
Wow. Okej. Zapierdolimy to coś. Yeah, macki! Macki chaosu! Wygląda jak coś, co hoduje na balkonie. Albo samo się hoduje, kurwa. No i chuj! Padło. Świetny most, zajebisty. Okej. Gemstony, same zbieram, jeszcze nie wiem, do czego to wszystko... Czy można spaść? Nie, nie można spaść. Szkoda. No cóż, gdyby to był Assassin's Creed, to już bym sobie poradził. Rusz dupę. Przesuń się, kurwa. O, już mnie wkurwiasz. Niedobrze, niedobrze. Widzę, że trzeba będzie iść naokoło. W sumie mogłem się tylko domyśleć, że mapka pokazywała złamany most, ale no cóż. Pam, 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 pam. Co za piękna przyroda.
Pop taught me a lot about. Really?
He's normally not much of a talker.
Dobra, zamknij dupę.
Torture him or something? No, I mean, it wasn't a big deal. I just think he has a lot of questions, that's all.
Pach! Pach! No nieźle. Kurwa, czemu te wszystkie ciała znikają? Kiedy to jest wkurwiające. No ja wiem, że to obciążałoby tylko procesor, no ale już naprawdę. <sighs> Dobra, pierdolę. Kolejne kokony, kurwa. Rób coś, suko. Bach, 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 tańczymy z mieczem. Może zaklniemy sobie miecz i będzie teraz ognisty. O tak. Siła! O kurwa, zaraz mnie zapierdolą. Muszę więcej blokować, ale się do tego nie jestem kurwa przyzwyczajony. Ja jestem pokoleniem Diablo, kurwa, gdzie wszystko trzeba po prostu napierdalać, napierdalać i łykać mikstury. Dobra, moja generacja życia jest na całkiem znośnym poziomie, chyba że to ona mnie generuje. A, dobra, cofam. No, healuj mnie. Och, tańcz, rzucaj na mnie ogień. Doskonale, tak, więcej. Więcej. Wybornie. Dobrze, dobrze, dobrze. Gdzie ja mam teraz iść? No nie wiem, idziemy tą ścieżką czy tą ścieżką, byście mi pomogli. Czy ja mogę wejść w wodę? Tak, w grze można chodzić po wodzie, jest to niewątpliwy sukces. Kurwa, taka burza się zbliża tutaj u mnie na osiedlu, że coś czuję, że mnie zdmuchnie, kurwa, niedługo. Mam nadzieję, że nie będzie zagłuszała grzmoty i w ogóle. O Boże, to kokony! Jak mam się, kurwa, bronić przed tym gównem? Ach, to pułapki są. Boże, jak sprytnie. Czy po pułapkach także zostają... Oczywiście sakwy, kurwa. Niesamowite. O! Zyskałem level za sakwę. Wybornie. Dobra, zobaczmy dalej, kurwa, może coś jednak z magii byśmy... O nie, pierdolić magię, nie ufam magii. Tylko żelazo, kurwa. Tylko żelazo. Tak, upgrade. Wszystko. A tutaj co mamy? Kopanie. Co to jest? Dobrze. Jestem taki niezdecydowany. O, przepraszam bardzo, odbija mi się. O, jestem kurwa ohydny. Jebać. Energetic, Maximum Magic Increased. A chuj, bierzemy. Subcio. Kolejne kokony do zabicia. Tym razem więcej kokonów. Na tego kokona użyjemy firebola. O kurwa, jak zjebałem. Teraz? No, teraz lepiej. Gincie kokony!
Kurwa mać! No i co? Gin. Ale mi napierdalają. O, tą zaraz zapierdolą i będzie. No i będzie. Powers. Ach, Jezus. Pach, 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 pach. Ja pierdolę, no sterowanie jest oporne w chuj. No ale przeżyję. Ach, co za tempo, co za szybkość. Świetnie, kurwa. O, cudownie. Jeszcze nail gun, kurwa, roślinny. O, świetnie. Poraziłaś prądem. Tańcz, tańcz, kurwa. Fajnie, że widać sakwy. To jest tak, kurwa, pomocnie. Ja pierdolę, gdzie jest alt do podświetlania? No ja rozumiem, ale kurwa w tej wodzie nic nie widać do chuja, no. Dobra, to są jakieś drzwiczki dodatkowe. Drzwiczki, co pierdolę. Open. <laughs> Chciałbym umieć tak otwierać, kurwa. Dobra, nie, będziemy questy wykonywać po kolei, pierdolę. Climb up. Wow, super. Bing, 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 bing.
I hear they call you Golden.
What is that?
Look, all us freeborn blades have a nickname. We need to mine.
Dobra, pierdol.
And whatever we were before doesn't matter to the company.
A co tu się wyprawia? Do cholery!
Oh, you know, eyeball things up. She's gotta look out.
Giń! O, pa, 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 ja pierdolę. Nie dziwię się, że ta gra zyskała takie... O, i świetnie. I jak ja teraz odzyskam sakwę? No? To mi to kurwa teraz zwróci. Kurwa mać. Ja nie chcę z tobą rozmawiać, kobieto, nazywasz się Sybil, kurwa, jak można z tobą rozmawiać, jak się nazywasz Sybil? Jak żona, kurwa, kolesia w hotelu Zacisze, o ile ktoś, kurwa, pamięta ten serial jeszcze. Sybil! Może on się tak nazywał? Chuj wie, nieważne. O, czy to kapitan, który się nazywa kapitan? Świetnie, kapitanie, może byś zabił resztę. No.
Hey, this guy's fucking fearless.
Fucking fearless.
Let's help him out before it goes faster.
Let's help him, yeah. I will suck his cock later. Dlaczego to powiedziałem? Nie mam pojęcia. Za bardzo się wczuwam w swoją kobiecą postać. A po prostu za dużo myślę o kutasach. <laughs> Już czuję, że w komentarzach, że jestem grubym pedałem. Wyczuwam to. O kurwa, zaraz mnie zapierdolą. O!
Muszę więcej blokować, ale jak tu blokować? Skoro ta gra tak bardzo się kurwa w sterowaniu. Może powinienem używać sztyletów, kurwa. Może to. Chuj. Dobrze. Jeszcze ta mała suka. I kończymy, kurwa. Kończ waś, wstydu oszczędź. Tak, bum. Och, świetnie, cutsceny, kurwa. Pierdolone cutsceny.
Despite his determination, he tends the nest if he can.
I don't care. Aha, mhm.
He has.
I tak będzie wyglądała właśnie gra.
And you are...
The knight is called Ranpha. A new arrival.
Przestańcie nazywać mnie wulkan do ciężkiej kurwy. Jestem taka niero, kurwa, jebać. Mogę się nazwać twoja stara, też by było dobrze wyszło. Gdzie są, kurwa, gdzie są sakwy? Czy zostały jakieś sakwy? Otwierać drzwi. Ah.
This is Valvenor.
Valvenor!
Home place for the time being, it seems to be unknown to the Deadwoken.
<laughs> Valvenor! Mhm.
This village today, the only visitors are refugees, who are sadly too numerous for the scant resources of the village.
Mhm. Aha, yes.
A small healing house provides comfort and succor to the injured.
Boże, czy wy możecie wszyscy zamknąć dupę, skoro i tak nie mogę wybierać?
This is a very large... With any luck, we might get to...
O, przepraszam, jak się kurwa wstrzeliłem.
What does the steward want?
The captain has offered the same.
Aha. Przepraszam, że mijam, ale nie chcę was zanudzać tym gównem. Wątpię, żeby ktokolwiek z was i tak później pograł w tą
How can you talk that way?
The way be the knight's.
grę, widząc jak bardzo czasami obciąga.
Where can
As the knight said, the steward is in.
Boże, jaką popierdolenie gada. La la la, la la la
I already...
But the small with an.
la, la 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 la, tak się właśnie gra.
I'm going.
I'm going, no, wypierdalaj. Pam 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 pam, pim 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 pim. Nowy level! Znowu, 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 znowu. Może jednak powinienem coś z magii rozwinąć. Nie, pierdolić. Acquired this upgrade. A to, co to daje? From the side. Oh, oh, I like it. I like it. Yes, good. Improved perk. Ach, tutaj jeszcze zapomniałem. <laughs> Kurwa! Nie, to Ranger, to jebać. Skillsy, aha, to jest tak zrobione. Dobra, dobra. A, gówno tutaj rozwinę. Czy tam coś jest? Widzę jakiegoś żebraka. Czy on robi kupę? Nie wiem, czy powinien podchodzić. Później do niego wrócę. Nie chcę przeszkadzać w tak intymnych czynnościach. Czy coś tutaj jest? Czy coś tu można zebrać? Oczywiście. Kurwa, czy ta kobieta musi wszystko kopać? No co do chuja, no. Może to są czyjeś skrzynie, na Boga. Chciałbym porozmawiać z kimś. Dzień dobry. Hugbert? Hugbert.
It's on account of that Nigella.
O, co za akcent, kurwa. Świetnie. Agarta.
You okay?
Nie. Co się stało z Agartą? Agarta wygląda dosyć biało na twarzy. O, świetnie. Wszyscy są kurwa rozmowni w tym mieście. To ognisko, czy mogę coś z nim zrobić? Gówno. Witaj, turecki przybyszu. Fajna czapka.
Pójdziemy sobie tutaj, zobaczymy co to... Albo nie, kurwa, pójdziemy po kolei. Quest, pierdolę. Pam, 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 pam. Jakie fajne namioty, kurwa. Nie ma co sobie jak rozbijać namiot, kurwa, pod mostem. Wybornie. Przy samej wodzie. Gdzie poszedł strający człowiek? Gdzie jesteś? Kurwa, no. Pewnie zszedł? Nie. Kurwa, no i patrzcie, no. Wiedziałem, że powinienem mu przeszkodzić robić kupę i... Okej. Co za wymagający cutscene, kurwa, otwierania drzwi. Ja to bardzo lubię. Pewnie kopniesz. No oczywiście, kurwa. Zero kultury, kurwa, zero. Ach! Co za akcja. Jakie to jest szybkie zawsze. No rozpierdol skrzynię. Bez szacunku, jebać. Krowę też kopniesz? Zobaczmy. Nie. Boże, czy naprawdę przeszukiwanie beczek to jest rzecz, kurwa, bez której chyba gra RPG powstać nie może. Ja tu widzę Smith. Asai.
Here we go, another one of these hick refugees.
Another of these high refugees. Hick, kurwa, jaki high. I'm mercenary.
Open your eyes, Smithy. I'm one of the Freeborn Blades.
Smithy? Boże, jaka nabutna, jaka sucz.
Of course, I'll add nothing.
Pasuje mi jej charakter.
So,
Show me what you have for sale.
Show me what you have for sale.
gold.
Okej. <clears throat> Impaler, już mi się podoba taka nazwa. Fajnie, że nie widać mojej głowy, zajebiście. Aha. Dobra, interesuje mnie wszystko, co ma największy damage. Pain! Pain brzmi ładnie. Ale zobaczmy jeszcze... Chuj. O. Elven Cuirass. O Jezu, wszystko bym kupił, ale ja nie mam pieniędzy na nic. Ale chujowo. O kurwa, jakie to drogie wszystko jest. No stać mi na hełm. Na buty. O kurwa, nie no, nie żartujcie. Resist to magic. A chuj, kupimy sobie. Pyk. Dobra. Co ja mogę sprzedać? Aha, swój hełm. Świetnie, nie, tego nie chcę, tego nie chcę sprzedawać. Chuj, dobra. Czyli gówno masz tak naprawdę. Ach, oczywiście nie mogła założyć od razu. Nie, nie, nie mogła założyć. Ja pierdolę, jak jeszcze się bardzo tutaj nie ogarniam w tym wszystkim. Aaaa, pancerz, hełm. Zakładaj, kurwa. Pięknie, pięknie wyglądasz. Świetnie. Cudownie, kurwa. Dlaczego moja amunicja, którą podobno posiadam, kurwa, nie jest wsadzona do kuszy? Słucham.
Dobra, nieważne, mam już hełm. Czuję się... O, Jervis. Jervis? Powiedziałem trzy kropki, bardzo to lubię. Ja generalnie zawsze mówię braillem. Kropkami i spacjami. Wybornie. Co to jest w ogóle za osada? Kurwa, jaki to jest burdel. Dobra. Explosion trap. O, ty masz kaptur. Oczywiście jesteś nikim. La la la, ja pierdolę i tak mi ja gram. Dlaczego tu są świece? Fajnie, że akurat jak dzisiaj idę do kina na film Lucy, przedpremierowy pokaz, to musi napierdalać deszcz. Ale tak, to kurwa 30 stopni napierdala żar. Ale chuj. Oho, oho. Para, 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 para. Rozpierdolmy wszystko z nogi. Ale co to ma wspólnego z moim kopnięciem? Ale dziękuję, dziękuję poradniku. Poradniczku. Jest tu może ktoś tu do najebania będzie. Przepraszam, czy te...
The swamp is our best defense.
Aha.
Happily, the wildlife are just as keen on attacking the Deadwalkers as they are predators.
Dobrze. Ach, to jest karczma, tak? Czy jakieś spotkanie, kurwa, loży masonów, bo tak to wygląda.
But the situation here in Vulcan grows worse.
Situation here.
No Ice Lord scouts who find this village will also.
Boże, co wszyscy pancerze mają, ja pierdolę.
My men are The arrival of the Freeborn Needless, you must until and something
Steward? So boring.
If I were to listen to...
Mój demon się... O kurwa.
You must aid me to do this.
Ojej.
I am not able to do that. Your endless wailings are
In the name of...
Vulcan?
But by the gods, my...
This world miserably shuffling about to conserve the illusion of warmth and life, and not feel.
By the gods! Boże. Czemu akurat oczy się zmieniają i głos tylko?
Vulcan, it is not she who speaks.
No dobrze, no kurwa, domyśliłeś się, dziadku, dopiero teraz do chuja, no.
Vanquish your Deadwalkers. Your own.
The world heart
Boże, tak bardzo mnie to pierdoli.
What the hell happened?
And then you lost control.
No, naprawdę.
I don't know. It's like something in my head zapped me so it could use my mouth.
O,
But I was still there, still thinking what I was saying.
This is not the first time you have felt.
No.
Tak, tak, tak.
And it is...
Opętał mnie demon.
No kidding.
Wszyscy o tym wiemy.
Tell me, it is
Wszyscy już to widzieliśmy. It's not a big deal.
what?
I got the demon inside of me, but don't care.
Just because I said some weird shit? Believe me, it's not the first time that's happened.
Fuck it. Who cares?
There is not...
You know.
It will not hesitate.
Just demon and stuff.
I never asked for this cage.
It speaks to
Hey, take it easy, one at a time.
Kurwa, Deckard Cain jak zawsze. No ja pierdolę, no level tu idzie za rozmowę, za podnoszenie sakwy, tylko kurwa nie za walkę, no. Ja jebie. Dobra, dajcie mi browca. Szkocką poproszę.
Miss Vulcan.
The captain wants me to help your village.
Tak.
With our sadly.
Tak.
Maybe I'll...
Nieważne, przeczytam, co chcesz mi
So what?
Right, treating.
powiedzieć. Nie interesuje mnie to teraz.
I believe.
So.
Przeczytam to w questach.
What? But I.
Przeczytam to w questach.
You're...
Przeczytam to w questach.
I need...
Dobra.
I've got...
Dobra, dobra. We'll talk later.
We'll talk again later.
I don't give a fuck. O, tam widzę świecącą się skrzynkę, którą wejdę sobie za bar, pozwolisz, i rozpierdolę ci pół towaru. Hello! No tak, dziękuję, stewardzie. To byłoby tyle na razie.
The Order of the Freeborn Blades is up.
O, fajnie, że nawet mogłem kliknąć, kurwa.
Mercenaries part. The
Sure. Wait for me here, Sybil.
Okej. Okej, nawet nie wiem, co zrobiłem. Mogłem czytać. Dzieci, uczcie się.
adversary will not hold back their blows.
Aha. Mhm.
Oh, you can.
Ach, będziemy walczyć. O kurwa, no to dostałem. No. A ja jebnę ci z fireballa. I co? No i chujów sto. Chyba mnie rozpierdoli. No ale ja mam na szczęście heal potiony, także pierdolę. O ile jego wypiję. Kurwa mać, dobry. Ale ja mogę sobie w tym czasie upgrade'ować, kurwa. Craft, co ja tu mogę zrobić? Aha, upgrade. Okej. Okej. Tak bardzo jeszcze tego nie ogarniam, kurwa. Nie, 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 nie. Ale to co mi to daje, kurwa? Moonguard? Attack speed, okej. Okej. Upgrade. Nie rozumiem. Upgrade, okej. Okej. Aha, i tutaj coś mogę. Świetnie. Upgrade. Okej. Back. Okej, dobra. I jeszcze sobie dodamy jakieś umiejętności. A co? Pierdolę. Radius of effect. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co my tu mamy? Let you turn, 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 upgrade. Zobaczmy. Zobaczmy, jak teraz się będzie walczyło. Jeszcze skillsy, przepraszam bardzo. Skills, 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 more lucky. Chance to find guidance. No, no, no. Find that. Nearby chest, give of a sound. O, świetnie, zajebiście. Absolutnie nieprzydatne. Combat. Crossbow. Nie, pierdolę, dobra. Ach, jestem niezdecydowany, no. Dobra, podtrzymamy ten punkt, pierdolę.
Boże, jaki ja jestem chujowy! Opór! No. Nie ogarniam, kurwa, tego blokowania w tej grze. Naprawdę, nie ogarniam, kurwa. Ja pierdolę, nie rozumiem. No kurwa, po prostu nie rozumiem, no chuj. No jestem zbyt chujowy, no. No, miałaś pić, kurwa, miksturę, co jest? Nie, to jest kurwa nieprawdopodobne, jak chujowe jest sterowanie, ale mnie chuj zaraz trafi, no. No, ja pierdolę, atakuj, ty wstrętna, głupia suko.
The knight has never before battled an adversary with such power.
Such power, mimo że prawie umarłem, mając demona w środku.
What are you doing?
Kurwa.
Where are you going?
Ciężko, już czuję, że będzie ciężko, kurwa.
I have to go.
I have to go, I'm glad, kurwa, I kick your ass.
Before he got, he wishes to know if the free...
I'm not.
He has...
Well, that's.
I don't give a fuck, okej. Aha, oczywiście gra nie mogła powrócić do poprzedniej lokacji, no bo na chuj. Dobra, szukamy dalej, kurwa. No nie na wiele się dzisiaj nagrałem, więc niewiele wam też pokazałem, no ale no cóż, no nic więcej kurwa nie zrobię, ponieważ jestem za chujowy. Pierdoli mnie łączenie teraz, kurwa, takich rzeczy. Tutaj wyczuwam questa. Ale co będzie tym questem, to dowiemy się dopiero w następnym odcinku. Zapraszam na kolejnego gameplaya. Dlatego, że kończy mi się miejsce na dysku, jestem zbyt chujowy. Ale niedługo przyjdzie do mnie nowy dysk sieciowy, wtedy będę mógł nagrywać takie ciężkie, długie skurwysyny klocy. Póki co, czekajcie na kolejny odcinek Longplay Bound by Flame. Uuu, Boże, czy ja mam takie kurwa gejowskie? Nie wiem, nieważne. Nara.